Przygotowałem drugi taki sam zestaw. Takich haczyków mam w domu pewnie setki, ale oczywiście nie wzięliśmy tutaj, nie byłem na to przygotowany, także wziąłem zapalniczkę i główkę jigową po prostu stopiłem. Jest to bardzo prosta sprawa, ale trzeba uważać, żeby ten ołów stopiony nie spadł Wam na paluchy. Bez większego problemu można ten ołów stopić, on wtedy odpada, zostajemy z hakiem lekko zgiętym jak do czeburaszki. Do tego dowiązuję kawałek plecionki, też nie mamy fluorokarbonu, bo wiedziałem, jak dużo jest tutaj szczupaków, ale jeszcze lepiej jakby to był fluorokarbon, dosyć cienki i ważne jest, żeby po prostu były tutaj dwa węzły albo jakiś jeden magiczny, który znacie, który sprawia, że po prostu ten mm, supełek się nie będzie przesuwał, nie będzie schodził z haka niżej, nie będzie ściągał tej przynęty, a jednocześnie nie będzie przy oczku, bo kiedy będzie wyżej, podczas rzutów będzie się okręcał za bardzo. Także bardzo prosty sposób, na dole kuleczka ołowiana siedmiogramowa, można zakładać na agrafkę.